Przyjechać tutaj i gonią za mną i naprawdę cała przyjemność po mojej stronie. Cieszę się, że mogę, że możemy wspólnie pobiesiadować, porozmawiać. Pani dyrektor, można coś powiedzieć?
A ja, moi drodzy, cieszę się bardzo z tego powodu, że spotkaliśmy się i z tego powodu, że jesteście naprawdę wyjątkową grupą, która tak spotyka się tak często, która się lubi, która myślę, że mnie lubi i nie, domagaj się. I dziękuję tym prowodyrom, że tak nazwę.
Tak, tak, tak.
że doprowadzili
Brawo. Przepraszam, ja zapomniałem Marku i Kasiu.
I Bogusiowi.
Nie czujemy się urażeni.
Zadania. Że mogliśmy się w tak oryginalnym miejscu spotkać, bo rzadko zdarzają się takie miejsca, gdzie można się pobawić.
Takie wrażenia, takie przyjemne loty.
Tak. Także, no i życzę wam przyjemnej zabawy i tak pomyślmy o Bożence, myślę, że jej się nic nie dzieje. Jutro ją zabierzemy ze sobą do domu.
Wypijemy za jej zdrowie.
Tak, wypijemy za jej
Moment, moment.
Tak.
Kochani, w dowód wdzięczności i ku pamięci.
Koperty się pojawiają.
Nie, to nie jest, nie, zostawiam to dlatego w kopercie, żeby to nie uległo zniszczeniu. I tylko dlatego chcielibyśmy podziękować naszej drogiej wychowawczyni za to, że pomimo no, poważnych faktycznie spraw rodzinnych, jednak wybrała spotkanie z nami. I to jest niesamowite i bardzo cenne, bardzo sobie to cenimy i bardzo się cieszymy.
Dziękuję.
Ja się cieszę, że Marek mnie przekonał, że pewnie to można odłożyć.
Tak, pamiątka.
Przekonać to on potrafi.
Jak już tak wręczamy,
Później zadowolony jestem.
Bardzo
Wracając do tych korzeni, to żebyś rzeczywiście ich nie zapomniał, to tutaj sobie pozwoliliśmy
Mogę podejść?
coś dla ciebie, Bogdan.
Mogę podejść?
Możemy tak brutalnie to zerwać. To jest tak zabezpieczone.
Co prawda nie są to biskupice. No ale...
Ale bliska sercu Byczyna.
To dla ciebie od nas, żebyś miał taką namiastkę.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Będzie wisiała u mnie w gabinecie, obiecuję, bardzo dziękuję. Dzięki serdecznie.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
Proszę bardzo.
A tu jeszcze, żebyś sobie od czasu do czasu poczytał o Byczynie i o naszych sąsiadach.
Dziękuję.
Może, bo nie wiem, co z tym zrobić, wiesz?
Dobrze.